Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku ryb w czytaniu na luty 2023. Moi drodzy, czytanie rozpoczniemy od rozkładu ogólnego z kart wyroczni, następnie przejdziemy do czytania na miłość dla singli, później na miłość dla osób w związkach, potem praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. Moi drodzy, czasówki oczywiście znajdziecie w opisie filmu, także wystarczy, że go rozwiniecie, no i możecie przejść do wybranej przez Was części, bądź części, która po prostu Was najbardziej interesuje. Dodatkowo w opisie znajdziecie link do czytania na rok 2023. Tam jest nawet czytanie z podziałem na miesiące, więc zachęcam. Również link do czytania z serii Wybierz Kartę właśnie na ten rok i inne czytania właśnie Wybierz Kartę, więc korzystajcie jak najbardziej. W opisie też będzie kontakt do mnie, więc jeżeli ktoś potrzebuje się umówić na czytanie prywatne, bądź po prostu czymś się podzielić, to zachęcam. Można zrobić to mailowo bądź przez Instagrama. No dobrze, tyle jeżeli chodzi o wstęp. Teraz zaczynamy i zaczynamy od kart wyroczni, tak jak powiedziałam. I będą to karty wyroczni mojego autorstwa, takie o z księżycem. I zobaczymy, jakie mają przesłania dla Was, moje drogie rybki. Już nam wypada karta. Okej, równowaga i harmonia są tym, czego pragnę i potrzebuję. To jest karta, którą bardzo podobną kartę miały wagi, no i potrzebujecie właśnie, ja w sumie jestem rybą, więc też jak najbardziej się z tym utożsamiam, właśnie takiej stabilizacji, tego balansu, że wiecie, na czym stoicie, że po prostu nie musicie się martwić o jutro, zastanawiać się, tylko możecie sobie właśnie porobić plany, bo wiecie, co Wam życie gotuje, co Wam życie ma przynieść. Bardzo nie chcecie właśnie takiej sytuacji, gdzie się musicie denerwować, nie wiecie, co zrobić dalej. No wiadomo, życie to nam będzie i tak gdzieś tam przynosiło taką niepewność i strach przed zmianami, różnymi roszadami. Natomiast dążymy do tej równowagi. No, wątpię, żebyśmy osiągnęli tę równowagę, ale warto, warto pomarzyć, no i warto się do niej po prostu gdzieś tam zbliżać, robić małe kroczki w tym kierunku, żeby faktycznie nam się fajnie układało, żeby się nie trzeba było stresować i żeby nie było żadnych dram. Mamy tutaj moc, mamy tutaj siłę. Wiecie co, ja ostatnio rozmawiałam z jedną z moich klientek, powiedzmy, przez telefon. No i właśnie ona mnie tam porównała do zresztą swojej córki, że ja jestem właśnie taka bardziej pełna mocy. I myślę, że to też jest coś takiego, czego myślę, że ryby się tego uczą w swoim życiu, bo ja nie pamiętam, żebym taka za dzieciaka była, a tutaj to mój charakter bardzo, bardzo ewoluował. I myślę, że u każdej z nas albo u każdego z nas jest coś takiego, że faktycznie z Lat z wiekiem, może tak to ujmę, z wiekiem, z doświadczeniem, z różnego rodzaju sytuacjami, których doświadczamy, cały czas stajemy się silniejsi. Dążymy do tego, żeby było naprawdę w porządku i walczymy o to, walczymy. Mam wrażenie, że tutaj trochę jest ten duch właśnie walki, no ale przede wszystkim jest ta siła. Jestem ciekawa, w czym ona będzie się przejawiała w lutym 2023, dlatego sobie rozłożymy karty teraz dla singli, także, ale uważam, że tutaj no jest ten piorun, jest burza, ja w ogóle się boję panicznie burzy. I myślę, że też to będzie coś dla Was takiego, że jak wchodzicie, no to jak grom po prostu, jak się pojawiacie, no to tak z mocą. Nie, że gdzieś tam w tle i tak dalej, tylko jesteśmy na pierwszym planie. No wiecie, jak jest burza, jak jest ciemno, jak nagle jest ta błyskawica, to raczej w tę stronę zazwyczaj się odwraca wzrok wręcz niekontrolowanie. No i wy będziecie takimi błyskami dla ludzi. Fajnie, podoba mi się to. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość właśnie dla singli spod znaku ryb. No byłoby miło, prawda, jak byłaby ta równowaga, harmonia, trochę spokoju, trochę odsapnięcia. Mamy rycerza mieczy, tu może się ktoś pojawić, to tak właśnie znienacka, jak ten nasz błysk. Królowa różdżek, bardzo się cieszę, że ta karta się pojawia, bo ona jest właśnie mocno przyciągająca i na pewno będziecie przyciągali tutaj energię. I paź mieczy, ale Wy nie wiecie jeszcze, czego chcecie. Wy przyciągacie, do Was będą w tym miesiącu, jakby na Was będą się gdzieś tam te głowy, oczy, cokolwiek obracały. I widzę właśnie ten seks appeal, tą pewność siebie no i właśnie tą siłę, tak? No bo jednak królowa różdżek to jest taka potężna królowa. Ale Wy jeszcze nie do końca wiecie, którędy chcecie iść. Trochę to takie, jakbyście nie wiedzieli, na czym Wam tyłek jeździ, że o, może spróbuję tego, tego, chcemy popróbować, chcemy podoświadczać. Na razie nie zamykamy się, że tak powiem, na jedną drogę, nie wybieramy jednego kierunku, tylko chcemy sobie z każdego kielicha, że tak powiem, łyka wziąć, taką degustację wręcz zrobić. Natomiast no, jest tu na pewno jakaś energia właśnie męska, a ewentualnie właśnie kobiety z takimi jajami, że tak powiem, że jak ktoś się w Waszym życiu pojawi, no to po prostu jak grom z jasnego nieba. Wy mieliście kiedyś takie czytanie, chyba półroczne w zeszłym roku, chyba nawet takie nazwałam właśnie jak grom z jasnego nieba. No i jak ta osoba do Was, do życia wejdzie, w Wasze życie wejdzie, to będzie właśnie coś takiego, tak? Jak grom z jasnego nieba, tak po prostu, nie? No i będziecie się czuli bardzo komfortowo właśnie, bardzo pewnie przy tej osobie, ale też nie wiecie, czy to już to, czy mam się już statkować, czy to już jest właśnie ten moment, czy może powinnam jeszcze sobie właśnie tutaj degustację utworzyć. Także tutaj mogą być rozkminy, może być zastanawianie się, którędy iść. Myślę, że w lutym jeszcze nie dojdziecie do takiego wniosku, że dobra, to jest to, tędy idę. Dajcie sobie czas, dlaczego nie?
Tak to widzę moje single. Teraz przejdziemy do osób w związkach. Zobaczmy, co u ryb, które już są w związkach, już są w relacjach. Sprawdźmy, jak to wygląda, moje drogie rybki. Wow, jeżeli chodzi właśnie o osoby w związkach, w relacjach. Pojawia nam się umiarkowanie, dążymy do równowagi i harmonii, dążymy do balansu, moi drodzy. Tutaj jest energia strzelca, więc możecie mieć do czynienia z osobą z podznaku strzelca. Dziesiątka mieczy. Okej. I mamy świat, mamy jakieś zakończenie cyklu. Mam wrażenie, że wasz partner, partnerka w jakiś sposób trafi w sedno. Może trafić w czuły punkt, bo zobaczcie, że tutaj ten nóż, w sumie, bo to jest rzucanie nożami akurat w tym wypadku, jest idealnie na tym środkowym polu. Nie zdziwiłabym się, gdyby właśnie wasza druga połówka trochę zachwiała waszą równowagę. Troszkę was właśnie wyprowadziła z tej równowagi, a wy tak bardzo chcieliście ją osiągnąć. No i zobaczcie, nawet ta postać, tak? Jedno oko ma przymknięte, ale drugim obserwuje bacznie, bo się boi, bo myśli, że właśnie no, nie do końca jest to zaufanie takie stuprocentowe. To tak jakby ktoś poprosił Was, to ja tutaj ogarniam właśnie rzucanie nożami, połóż sobie jabłko na głowie. No kto to zrobi? Jakby takiego zaufania ja bym do nikogo nie miała, serio. I myślę, że Wy, wow, <laughs> szaleństwo. Myślę, że Wy też podejdziecie do tej sytuacji właśnie w taki sposób. Okej, ale ja chcę patrzeć. Okej, ale ja chcę właśnie jedno oko mieć otwarte, żeby nie zburzyć swojej równowagi, nie zburzyć tego, co budowałem, budowałam przez tyle czasu. I przede wszystkim mieć na wszystko oko. <laughs> Tak, po prostu kontrola, moi drodzy, kontrola. Na samym końcu mamy kartę świata. Nie zdziwiłabym się, gdyby tu była właśnie jakaś podróż, może jakaś fajna wycieczka, coś tutaj może się zadziać fajnego u Was, jakaś propozycja, ale też jest to energia zakończenia pewnego cyklu, więc może dana sytuacja, która tutaj właśnie w Waszym związku się, jeżeli chodzi o to rzucanie nożem i ten ogrom zaufania, właśnie się gdzieś tam kończy i przechodzicie do czegoś nowego. Więc tu z końcem pewnie lutego będziecie domykali różnego rodzaju sprawy. Właśnie takie mocno, mocno związkowe. Może zdecydujecie się właśnie zrobić coś bardziej spontanicznego i nie wiem, zamieszkać razem, czy przejść właśnie na następny etap znajomości. Więc tutaj tak, to jest rozwojowe, tak? Tylko że no wy się boicie tego rzucania nożem, tak? Że no, to jest za duże ryzyko. Nie szukacie czegoś takiego, aż takich wrażeń nie potrzebujecie. Dobra, tak to widzę, jeżeli chodzi o osoby w związkach. Teraz przejdziemy do czytania na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, co u moich rybek, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. Sprawdźmy, co u rybek w tej dziedzinie. Zobaczmy, co u Was, moje drogie rybki. Ok, pojawia nam się dziewiątka mieczy.
Sprawdźmy dalej. Król różdżek i kapłanka. No powiem Wam tak, na samym początku ta dziewiątka mieczy, no to jest taka karta no deprechy, tego, że coś się nie udaje, coś Was mocno może zawieść w ogóle, gdzieś tam z początkiem powiedzmy lutego. I to wpłynie myślę, że najbardziej na Waszą taką równowagę właśnie emocjonalną. Możecie czuć się zdołowani, możecie czuć się zdemotywowani, no tutaj mogą być po prostu nieprzyjemności. Natomiast myślę, że ogarniecie się bardzo szybko, bo pojawia nam się król różdżek. No to jest energia szalenie przedsiębiorcza. Ona ma bardzo dużo zbieżności z cesarzem, a cesarz jest liderem. Cesarz jest osobą, która mimo tego, i tak samo król, zobaczcie, że on tutaj ma krew, ale zobaczcie, tylko trochę krwi. To tak jakby ktoś mu dał w mordę, że tak powiem, ale on się tylko otrzepał, że tak powiem, lekko ogarnął i zobaczcie, wraca. On wraca do boju, go się nie da tak łatwo pozbyć, wykurzyć. Ma swoje zdanie, jest bardzo elokwentny, ma pewne zasady i mam wrażenie, że właśnie no, królowi różdżek to w drogę lepiej nie wchodzić, podobnie jest z królem mieczy. Bo oni jak już się wkurzą, to jest taka, wiecie, barania energia, znaków właśnie ognistych, ale ten baran mi się najbardziej taki, wiecie, no, rzucający się, to no właśnie to jest taka energia, że on się po prostu rzuca, nie? I ta agresja jest faktycznie, ale ta agresja jest dodatkowo właśnie taka elegancka, bo to nie jest coś wyssanego z palca, że się rzuca, a nie ma podstaw, tylko faktycznie jest fundament, jest podstawa. Porozmawiajmy. No, u mnie to chyba działa wstecz to czytanie akurat. No i na samym końcu mamy kapłankę i ona tutaj wprowadza ten element równowagi pomiędzy białym a czarnym, pomiędzy skrajnościami. Ona szuka tego złotego środka. Okej, to jest tak trochę jak mediator by wkraczał. Na początku jest w ogóle deprecha, że jak ktoś mógł nas tak potraktować. Później jest ta właśnie agresja, to takie, że ja mu pokażę. A później okej, to teraz mediację. Teraz porozmawiajmy na ten temat, wytłumaczmy. I to jest zrozumienie siebie, zrozumienie drugiej strony, spotkanie się w połowie drogi. Okej, negocjacje, kompromis i tym podobne. No i znowu właśnie szukanie tej równowagi. Tak to widzę, moje drogie rybki. Ciekawa sprawa, no nie wiem jak z Wami, ale ze mną to tam poniekąd, no ja czuję tutaj te takie energie gdzieś tam wokół siebie, więc ciekawa sprawa. Ale u mnie to chyba raczej wstecz właśnie. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda duchowo. Sprawdźmy, jakie mamy karty tutaj na ducha. Dziesiątka różdżek na samym początku. No dużo, dużo się dzieje, dużo roboty, dużo emocji. Myślę, że możecie czuć się faktycznie przytłoczeni, bo to, co się dzieje, to są takie silne rzeczy. Tak jak tutaj jest ta moc, no to po prostu dużo. Możecie czuć się wręcz przebodźcowani.
Znaczy, tak za dużo nawet. Ósemka mieczy i przyblokowani momentami, że chcielibyście więcej, chcielibyście dać z siebie więcej, więcej zrobić, spróbować, a cały czas jakaś ściana. Coś tutaj nie do końca gra. No i Królowa Kielichów, no ale znowu jest to zrozumienie, znowu jest wyrozumiałość. To też jest fantastyczna cecha, jeżeli taką posiadacie, że mimo tego, że naprawdę dużo rzeczy może się dziać, to też nie widzicie tylko i wyłącznie czubka swojego nosa, ale staracie się zrozumieć drugą stronę. I mimo tego, że wiecie, czujecie jakąś blokadę, że coś albo ktoś was blokuje, to wy okej, ale czemu tak jest? Podchodzicie do problemu w ogóle z innej strony, do sytuacji z innej strony, żeby się dowiedzieć, jaka jest to sytuacja właśnie międzyludzka, co tą osobą motywuje, jakby dlaczego tak postępuje, a nie inaczej. To też jest naprawdę ważna, ważna cecha. Przy dziesiątce różdżek, no to generalnie duży zapierdziel, dużo roboty, no i też zmęczenie. To ten luty faktycznie może być dla Was w jakiś tam sposób męczący. Nie wiem, może część z Was, tak jak ja przykładowo, no ja będę miała jakieś tam mini ferie i myślę, że tutaj gdzieś sobie, może nie to, że powakacjuję, bo nie w tym roku, ale na pewno sobie odpocznę. Natomiast ci, którzy mają, no będą mieli tutaj zapiernicz, no to współczuję, bo luty mimo tego, że krótki, to będzie intensywny. Po prostu będzie intensywny z racji tego, że tych energii będzie się przeplatało bardzo dużo. To jest trochę tak, jak właśnie mamy to ciężkie powietrze przed burzą, później mamy faktycznie burzę, jest to oczyszczenie i później wdychamy świeżym powietrzem, ale potem znowu się robi skwar, więc jest dużo skrajnych emocji. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać oczywiście, czy rezonuje, czy zarezonowało tak jak poniekąd ze mną właśnie wstecz, bo u mnie to chyba raczej styczeń był taki. Dajcie znać, dzięki bardzo, no i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.